Cześć Wam, z tej strony Cerber, witam Was. Dzisiaj zajmiemy się czołgiem T37. Jest to amerykański czołg lekki szóstego tieru. Wśród bardzo wielu graczy pojazd ten ma opinię najlepszego czołgu lekkiego szóstego tieru. Czy ja się z tą opinią zgadzam? Zdecydowanie tak. Pojazd pochodzi z wczorajszego promocyjnego miotu. Rozegrałem nim dopiero 34 bitwy. Załogę miałem także z przysłowiowej Biedronki, czyli wziąłem sobie nową załogę, dowódcę nadałem sobie z misji, od razu wyszkoliłem sobie żarówkę, wrzuciłem sobie rozeznanie w sytuacji i taką załogą grałem sobie od samego początku. Zobaczcie, mam rozegranych 34 bitwy, średnie uszkodzenia moje na tym pojeździe jest to 802. Żywotność tego pojazdu jest to 610, więc spokojnie, nawet z bardzo słabą załogą spłacam się teamowi. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że mamy tutaj naprawdę świetne działo o znakomitym czasie skupiania. 1,59 jest to najlepsza wartość wśród wszystkich lightów szóstego tieru. W sumie wśród wszystkich czołgów w grze taka wartość czasu celowania także będzie mocnym wyróżnikiem. Mamy tutaj dość sporą ilość HP, bo 600 ponad. Mamy bardzo dobrą mobilność, aczkolwiek nie rewelacyjną. Spokojnie można uznać ją bardzo dobrą, ale no mamy na szóstym tierze czołgi lekkie, które są bardziej mobilne. Mamy bardzo dobre maskowanie, świetny zasięg widzenia. I skupiając te wszystkie cechy w sobie, no ten pojazd jest OP na swoim tierze. W każdym razie z pewnością wśród czołgów lekkich. Tu znakomitą robotę robi ten czas celowania oraz depresja działa -9. Zajmijmy się może parametrami tego pojazdu. <clears throat> I tak, stokowe działo jest to działo 76 mm T94. Bardzo szybko zbadamy sobie działo 76 mm GUN T91 i te działo polecam zdecydowanie ze względu właśnie na ten czas celowania. Na tym dziale stokowym mamy troszeczkę dłuższy czas celowania, mamy lepszy rozrzut, ale mniejszy DPM. Jednak te działo moim zdaniem jest najlepszym wyborem. By zbadać te działo, także musimy odkryć sobie topową wieżę i topowa wieża da nam dodatkowe 10 metrów zasięgu widzenia.
Zacznijmy może od siły ognia i mamy tutaj 115 uszkodzeń na pocisk, co jest wartością niezłą, aczkolwiek nierewelacyjną. Penetracja 126 też nie jest porywająca, ale w zupełności wystarcza. Nie wyobrażam sobie, co by się działo, gdyby ten czołg miał tą penetrację jeszcze wyższą. To już teraz jest pojazd znakomity, a wyższa penetracja do tego czyniłaby ten pojazd ekstremalnie groźnym. I tak moim zdaniem, mając ten pojazd przeciwko sobie, trzeba zachować szczególną ostrożność. Szybkostrzelność jest to 17,3, co daje czas przeładowania 3,47. Mamy bardzo dobrą prędkość obrotu wieży, 46,93. Mamy depresję działa minus 9, elewację 20. Depresja działa minus 9 jest bardzo dobra. W sumie wśród lightów szóstego tieru mamy tylko dwa pojazdy, które mają 10, więc tutaj jest rewelacyjnie. Elewacja 20 jest wynikiem dobrym. Może nie rewelacyjnym, ale dobrym. Największy atut tego działa jest to czas celowania. Zobaczcie, to jest z załogą, która nie posiada nawet jednego perka. Jest to 1,59. Po zbadaniu Braterstwa Broni będzie jeszcze lepiej. Rozrzut 0,42 i DPM 1989, czyli prawie 2000 na tierze szóstym, co trzeba przyznać jest wynikiem bardzo dobrym. Mamy żywotność pojazdu 610 HP, pancerz kadłuba 25, 25, 19, pancerz wieży 31, 25, 25. Czyli pancerza praktycznie na tym pojeździe nie ma, ale no grając czołgami lekkimi w pewnym momencie nauczycie się grać w taki sposób, by na tym pancerzu nie polegać. Mimo wszystko zobaczmy sobie, jak ten pancerz wygląda. I czekajcie, damy sobie topową wieżę pierw. Mamy topową wieżę i ładnie topowe działo, żeby ładnie wyglądało. I teraz tak, z przodu mamy 35 mm, 36, górna płyta 27, tutaj pod wieżą 26, 27, więc także różnicy nie ma. Jarzmo jest pancerzem warstwowym i tutaj no może być ciężko przebić, aczkolwiek ciężko także trafić w te jarzmo. W większości tutaj wszędzie będzie wchodzić. Wieża spokojnie także wciąga amunicję jak wściekła. Jest to 34, tutaj mamy 27, tu 50, o 100 nawet, to jakiś rzadki ewenement. Tutaj na włazie obserwacyjnym dowódcy 26. Tak naprawdę sylwetka tego pojazdu jest jednym wielkim weak spotem. I jeśli komuś uda się trafić w te nasze jarzmo, to tylko jego pech. Z boku mamy 25 mm, Z tyłu pojazdu nawet 19 mm. Gąsienice są traktowane jako pancerz warstwowy, dają dodatkowe 20 mm, ale pokrycie tych gąsienic jest bardzo niewielkie. Tutaj na tym kadłubie tak naprawdę zaledwie niewielki procent jest pokryty przez gąsienicę. Co ważne, nie ma to najmniejszego znaczenia, bo nawet jak tu jest 45, to tier drugi nas przebija spokojnie. Bok wieży jest to 25 mm, z tyłu mamy 19, 19, magazyny amunicyjne 25 i tutaj magazyn amunicyjny w tym pojeździe no potrafi dość często polecieć. Tutaj mamy 25, 28, góra tego pojazdu jest to 12 mm, więc strzał od artylerii jak nie ściągnie nas na raz, to zabierze nam większość HP. No myślę, że omawianie tego pancerza nie ma najmniejszego sensu, bo i nie ma tutaj czego omawiać, skoro pancerza ten pojazd nie posiada. Czekajcie, bo jakiś taki dziwny wynik. Teraz mamy tak, wagę tego pojazdu jest to 23,53 tony, 600-konny silnik, co daje nam 25,5 konia na tonę i jest to wynik dobry, aczkolwiek mamy tutaj lighty na szóstym tierze, które mają tą moc na tonę lepszą i mają lepsze opory dla gruntu, także pojazd jest bardzo mobilny, ale mamy lepsze pojazdy na tierze szóstym. Prędkość maksymalna jest to 65 km, do tyłu 22. Prędkość obrotu kadłuba jest rewelacyjna, 51,2 stopnia. Jeśli połączymy to z bardzo dobrą prędkością obrotu wieży, mamy prawie 100 stopni na sekundę, więc powodów do narzekań z pewnością nie ma żadnych. Mamy wykrywanie w takiej konfiguracji, jak ja go tutaj posiadam, z taką załogą 482 metry. Spokojnie przy czterech perkach będziemy tutaj mieli ponad 500 metrów aktywnego zasięgu widzenia, przepraszam, pasywnego zasięgu widzenia. Aktywny zasięg widzenia także jest dość spory. Na takiej załodze jest to 424, więc naprawdę nie ma powodów do narzekań. Zasięg radia jest to 761 metrów. No dla mnie jednak na czołgu lekkim najważniejszy jest zasięg widzenia. Zresztą na każdym pojeździe lubię mieć bardzo dobry, a na czołgach lekkich uważam dobry zasięg widzenia czy bardzo dobry jest niezbędny. Więc moduły, które wybrałem, jest to standardowo powłoka antyrefleksyjna, która zwiększyła mi zasięg widzenia o 10% dynamiczny.
Następnie ulepszona wentylacja, która poprawiła wszystkie umiejętności załogi o 5%, co m.in. także podniosło o 10 metrów zasięg widzenia, oraz lornetka polowa, która zwiększa zasięg widzenia o 25%, ale jest to powiększenie tego zasięgu widzenia tylko i wyłącznie w trybie statycznym, czyli po zatrzymaniu pojazdu. Następnie amunicja. Mamy tutaj jako amunicję podstawową zwykłe pociski przeciwpancerne o prędkości 975 metrów na sekundę, co jest bardzo ważną informacją. Prawie 1000 metrów na sekundę jest bardzo poważnym atutem tego działa. Jako pociski premium mamy tutaj APCR i ja sobie wożę tych pocisków 15 i nie ukrywam, że jak losowało mnie właśnie na ósemeczki, to tam podpierałem się tą amunicją premium, jakoś tak nie mam skrupułów. Jeśli jest taka potrzeba, nie dam się farmić, spokojnie chcę się odgryźć. Nie wożę pocisków odłamkowo burzących z powodów, które wyjaśniałem już wiele razy, czyli no jednak to, że są to bardzo wolne pociski, obrażenia zadawane przez nie także są średnie. Co ważne, podstawowa amunicja jest bardzo tania, jest to 105 kredytów i wtedy będziemy bardzo dobrze zarabiać. Po użyciu amunicji premium, no zarobki nie tyle spadną, co na bitwie wyjdziemy na pewno na minus. Ja tu miałem taką bitwę nawet, gdzie wyszłem chyba z 28 tysięcy w minusie, jak zużyłem tej amunicji 15 sztuk. Czy nawet niepełne 15, nie jestem teraz pewien, ale pamiętam, że było około 30 tysięcy w plecy, więc korzystajmy z tej amunicji premium bardzo ostrożnie, aczkolwiek ja radziłbym Wam jednak 15 tych pocisków wozić, bo na pewno kiedyś mogą się przydać i takich sytuacji będzie dość sporo. Jeśli wylosuję Was na ósemki, to są pojazdy, które już posiadają dość dużo pancerza i niektóre z nich mają bardzo dobry zasięg widzenia, więc będziemy musieli grać z dystansu. Ta penetracja 126 będzie bardzo często niewystarczająca. Jako materiały eksploatacyjne wybrałem sobie mały zestaw naprawczy, małą apteczkę, automatyczny system gaśniczy. <clears throat> Co niezmiernie ważne, no jednak zestaw naprawczy nam będzie niezbędny na tym pojeździe. Radziłbym wybrać sobie zdecydowanie mały, bo używanie dużego zestawu to jest dość duży koszt, a praktycznie w każdej bitwie będziemy tą naprawkę zużywać. Bardzo często leci nam tutaj magazyn amunicyjny, no jakieś strzały często rwią nam gąsienicę, silnik także padł mi kilka razy, więc ta naprawiarka będzie niezbędna. Teraz przejdźmy do załogi.
I co ważne, no niezbyt dobra wiadomość dla nas, umiejętności radiooperatora niestety posiada tutaj kierowca, przepraszam, kierowca, dowódca. Więc maksymalny zasięg widzenia w tym pojeździe uzyskamy dopiero przy 4 perkach. To jest moim zdaniem kiepska wiadomość, ale omówmy sobie perki. Więc tak, dla dowódcy zdecydowanie jako pierwszy perk szósty zmysł, dla celowniczego jako pierwszy perk maskowanie, dla kierowcy mechanika także maskowanie, dla ładowniczego także maskowanie. Drugi perk dla wszystkich braterstwo broni, jako perk trzeci dla dowódcy rozeznanie w sytuacji, co zwiększy nam zasięg widzenia o 3%. Jako perk czwarty wybrałbym zwiad, co zwiększy nam zasięg widzenia o następne 2%. I jako perk piąty, co wybrałbym w przypadku tego pojazdu, wybrałbym maskowanie. Jako perk trzeci dla celowniczego wybrałbym wyznaczony cel. <clears throat> Przepraszam. Jako perk czwarty wybrałbym strzał z biodra. Jako perk piąty wybrałbym naprawę. <clears throat> Jako perk trzeci dla kierowcy mechanika wybrałbym gładką jazdę. Perk czwarty byłoby to hamowanie sprzęgłem. Perk piąty byłaby to naprawa. Dla ładowniczego jako perk trzeci desperat. I w sumie tutaj wybór mamy bardzo niewielki. Perk czwarty byłaby to naprawa i perk piąty byłoby to bezpieczne magazynowanie. No jednak w tym pojeździe właśnie ten padający magazyn amunicyjny będzie dość częstą bolączką, ale pojazd uważam jest rewelacyjny. Zobaczcie, na tle innych czołgów lekkich, które posiadam w garażu, a posiadam wszystkie czołgi lekkie szóstego tieru, na tym robię największe uszkodzenia, mimo posiadania bardzo słabej załogi. Zobaczcie, na tych pozostałych pojazdach, no tu jest akurat załoga nowa, ta załoga, która była, przeszła na inny pojazd, ale tu mam załogę też zabraną na jakiś wyższy tier. W sumie z wszystkich tych tierów pojazdów szóstego tieru te załogi pobrałem gdzieś wyżej, ale tutaj bardzo często grałem na załogach takich bardzo dobrych, które miały dwa perki, czasami nawet więcej. No tu na VC została załoga dwuperkowa, ale ten pojazd najczęściej służył mi właśnie do spotowania. W sumie zacznę nim chyba grać pod obrażenia, żeby zrobić większy procent zwycięstw. Tutaj na tle tych pojazdów obrażenia, które zadaję, są dużo większe. Tutaj mamy 633, 650, 709, a tu jest 802.
Więc no różnica jest dość duża. Zobaczcie, tutaj jest 481, więc 40% więcej niż na V-eczce. Co jeszcze można powiedzieć o tym pojeździe? No jest to pojazd najczęściej spotykany na twierdzach, więc to także no moim zdaniem świadczy o tym, że jest to świetny pojazd, bo jednak w bitwach klanowych z reguły gra się tymi pojazdami najlepszymi. Co jeszcze chciałbym powiedzieć na temat tego pojazdu? No przede wszystkim to, że polecam każdemu pogranie tym pojazdem. Myślę, że nikt z Was nie będzie zawiedziony. Jeśli macie jakieś pytania odnośnie tego pojazdu, zadajcie poniżej w komentarzu. Zapraszam do oceny materiału, subskrypcji kanału. Żegnam Was, cześć!